Zabijmy go. Usłyszał Sebastian, powracając do świata żywych. Trzy różne głosy powtarzały po sobie straszne słowa. Charknął, wypluł skisłą wodę i zwymiotował resztę. Próbował unieść głowę, ale coś ciężkiego przytrzymywało mu ją na ziemi. Nie otwieraj oczęt, kochanieńki. Usłyszał kolejny szkaradny, chropowaty głos. Jak na nas spojrzysz, powrócisz w topiel. Cuchnący oddech zemdlił biznesmena. Przesłanie było jasne i Krzemiński zacisnął mocno powieki. Widział tańczące pomarańczowe błyski. To było ognisko. Poczuł, że leży na czymś miękkim i nie drży z zimna. Ktoś wyciągnął go w ostatniej chwili z topieli, ratując życie. Zabijmy go. Ponownie odezwały się głosy. Nie. Złożył w ofierze mnichów, choć miał zostać sam poświęcony. Odpowiedział ochrypły głos, ten, który zakazał mu otwierać powiek. Ma duszę woja i zasłużyłby być wywyższony. Ale to człowiek z miasta mgły. Oni nie szanują naszego świata. Przeżył w ramionach zatrutej matuli, oddając jej jedną z ofiar. Zasługuje na litość. Milczcie, bracia. Odezwał się kolejny szeleszczący głos tuż nad głową biznesmena. Nie nam wyrokować. Gdy on nadejdzie, sam zadecyduje. Ma rację, czekamy. Noc jeszcze młoda, a jadła mamy w bród. Odpowiedziały chórem wszystkie głosy. Sebastian usłyszał skwierczenie topionego tłuszczu i odgłos łamanych gałęzi. Po jakimś czasie do nozdrzy doleciał zapach smażonego mięsa. Trzewia skręciły się w bolesnym ukłuciu głodu. Zdał sobie sprawę, że nie jadł od kilkudziesięciu godzin. Ślina samoistnie pociekła mu po brocie. Spójrzcie, bracia, zachrypiał jeden z głosów. Nasz wojownik jest głodny. Dajmy mu mięsiwa, zasłużył jak rzadko kto. Odezwała się cała rzesza. Coś upadło tuż obok głowy Sebastiana. Pachniało wspaniale i mężczyzna, nie mogąc się powstrzymać, chwycił kawał gorącego mięsa i go ugryzł. Smak był dziwny, ni to kurczak, ni to zając, trochę słodkawy. Jednak głód był tak silny, że pochłonął spory kawał w kilka chwil. No, no, smakowało mu. Głosy zaśmiały się chrapliwie. Rzuć mu jeszcze, niech nabierze sił przed spotkaniem. Kolejne łupnięcie i gorący kawał po chwili został zjedzony. Głód odpuścił, jednak pozostało straszliwe pragnienie.
Pić, wycharczał. Blask ogniska zakrył cień, ktoś chwycił go za kark, unosząc do góry. Otwórz usta, maleńki, ugaszę twoje pragnienie. Sebastian wykonał polecenie i po chwili poczuł, jak lepka, słodka ciecz wypełnia mu usta. Pił łapczywie, nie myśląc o dziwnym smaku i konsystencji. Nie zważał na odruchy wymiotne, które pojawiły się, gdy cieczy było za dużo. Mówiliśmy wam, bracia, że to wojownik. Nasza krew, nawet nektar matuli mu smakuje. Zawył chór. Sebastian otworzył powieki. Nie! Skrzeczący chór wydarł się w nocne ciemności. Sebastian Krzemiński leżał bez ruchu. Mózg nie mógł poradzić sobie z tym, co ujrzały oczy. Gdzieś na drodze między receptorami odpowiedzialnymi za gromadzenie doświadczeń wizualnych, a przetwarzaniem ich w zrozumiały przekaz dla świadomości nastąpił zgrzyt. Wisiała nad nim monstrualna, obrzydliwa pierś, a z nabrzmiałego sutka skapywała biała ciecz wprost w rozwarte usta mężczyzny. Nad nią wystawały zielone złe oczy i upstrzone czarnymi plamami i ropiejącymi wrzodami czoło. Kilka sklejonych włosów wyrastało to tu, to tam. Potwór odrzucił mężczyznę i cofnął się w stronę ogniska. Teraz Sebastian widział go w całej okazałości, a widok ten zgniatał jego zdrowy rozsądek, pogrążając w obłędzie. Kątem oka dostrzegł również, co piekło się na ognisku. Była to ludzka noga, skwiercząca i spływająca tłuszczem. Obok leżały ciała przybyłych na wyspę kultystów. Żadne ciało nie było kompletne. Sterta odciętych kończyn i wyprutych wnętrzności leżała nieopodal paleniska. Zwymiotował błyskawicznie, zdając sobie sprawę, czyje mięso właśnie spożył. Co pił, zaspokajając pragnienie. Torsje były tak silne, że nie mógł złapać tchu. Żołądek uspokoił się dopiero gdy ostatni kawałek ludzkiego mięsa opuścił trzewia Sebastiana. Gardzi naszym jadłem, nektarem, heretyk. Zabić go! Zawyły głowy, widząc krztuszącego się mężczyznę. Widzi nas! Rozległy się potępieńcze wrzaski. Zabić go! Oddać zgniłej matuli! Niech utuli go w swoich zimnych objęciach! Kreatura była mieszaniną groteski i koszmaru. Przypominała wielką purchawicę pełną ropiejących wypustek i narośli.
Pomiędzy nimi w każdym wolnym miejscu wyrastała głowa. Monstrum wyglądało jak jeden wielki balon pełen odrażających łbów, pełnych oczu, szkaradnych nosów i wykrzywionych w grymasie nienawiści ust. Pośrodku cielska wisiały niczym sflaczałe worki piasku, piersi. Łeb szkarady kiwał się na wszystkie strony, przerzucając bezmyślnie wyłupiastymi gałami. Kikuty kończyn wyrastały chaotycznie w różnych częściach cielska. Jedne były zakończone niemalże ludzkimi dłońmi, inne kończyły się gadzimi pazurami. Wyrastające zewsząd łby wszystkie wrzeszczały jedno.
Zabić go!
Krzemiński powoli wstał. Czuł, jakby część jego samego stała obok, obserwując go. Patrzył, jak jego ciało podchodzi powoli do potwora, jak wyciąga ręce, otwierając je szeroko, jak obejmuje obrzydliwość, przytula się i układa głowę na piersi.
Nie bój się!
Wrzasnęły naraz wszystkie głowy.
To nasza krew, nasz wojownik, będzie nam służył, będzie wierny jemu.
Kikuty kończyn odepchnęły Sebastiana. Otrząsnął się z dziwnego zawieszenia i depersonalizacji. Świadomość zaczynała znów poprawnie funkcjonować. Szybko myślał, rozważając alternatywę. Groziło mu cały czas śmiertelne niebezpieczeństwo. To coś nie było z tego świata i nie miało żadnych skrupułów pozbawić życia swoich wyznawców. Był przeznaczony na ofiarę i tylko dzięki swojej determinacji i ogromnemu szczęściu uniknął losu leżących koło ogniska.
Nadchodzi!
Chaotyczne wrzaski przerodziły się w jeden skowyt.
Nasz pan nadchodzi, na kolana mieszkańcu miasta mgły. Nie podnoś wzroku, aż on pozwoli.
Sebastian padł, wtulając twarz w ziemię. Zamknął oczy i czekał. Ognisko grzało jego nagie ciało, dając otuchę. Czuł, że coś się zamknęło w jego umyśle i że stracił jakąś część siebie. Inaczej myślał. Właściwie to nic nie myślał. Czekał, dając się wydarzyć dziwnej scenie, wykonując polecenia potwora o tysiącu głów. Dookoła zapadła głucha cisza. Odgłosy bagna, charkot potwora, ognisko, skwierczenie mięsa. To wszystko zniknęło. Atmosfera zgęstniała, a świat zwolnił w oczekiwaniu nienazwanego. Podnieś głowę, śmiertelniku, i podejdź do ogniska. Sebastian wolno uniósł się z klęczek. Cały świat zatrzymał się w miejscu. To tłumaczyło wszechogarniającą ciszę. Potworność o setkach głów, ognisko, topielisko. Wszystko zatrzymało się w miejscu.
Pośrodku wysepki stała postać. Miała ponad dwumetrowe, szczupłe, humanoidalne ciało. Emanowało zielonkawą poświatą, rozświetlając ciemności nocy. Twarz istoty ukryta była za dziwną maską. Wydawała się być w ciągłym ruchu, zmieniając co chwilę rysy twarzy. Całe ciało drgało i nie można było dokładnie skupić wzroku na szczegółach anatomicznych istoty.
Nie musisz się obawiać o swoje życie, naczelny,
powiedział obcy.
Przetrwałeś spotkanie ze strażniczką, zostałeś wybrany. Możesz rozwiać swoje wątpliwości, zadając mi pytania.
Krzemiński, podchodząc do istoty, poczuł, jak ogarnia go spokój. Coś w głosie nieznajomego koiło nerwy i sprawiało, że odczuł ulgę. Zgiął się w pół, opierając dłonie na kolanach i westchnął głęboko. Co się tu dziś wydarzyło? Spytał.
Zostałeś wplątany w intrygę wykraczającą poza rozumowanie ludzi. Jesteście tylko nic nieznaczącym gatunkiem na odległej niebieskiej planecie w jednym z miliardów wszechświatów. Przemijacie niezauważenie, rozpadając się w proch. Jednak i wam, ludziom, choć jesteście tak ułomni, należy dać szansę.
Istota wskazała w górę.
Próbujecie sięgnąć gwiazd, szukać życia na innych planetach. Nikt z was nie pomyślał, że te odległości przy zasobach, które macie pod ręką, są dla was nieosiągalne. Nigdy nie znajdziecie innych, bo ich w tym wszechświecie po prostu nie ma.
Sebastian patrzył na obcego, nie rozumiejąc ani słowa. Właśnie miał bliskie spotkanie trzeciego stopnia z istotą z innego świata, która próbowała mu powiedzieć, że nie istnieje.
Wiem, o czym myślisz, naczelny.
Obcy czytał mu w myślach.
Jestem z innej planety, jak i z innego wszechświata. Tak jak strażniczka o 1000 głów, przybyliśmy tu z różnych wymiarów. To miasto, które nazywacie Peru, znajduje się w miejscu, gdzie kurtyny oddzielające wszechświaty są bardzo cienkie i niekiedy rwą się, by mieszać ze sobą. Wtedy przenikamy do waszego, a niektórzy z was znikają, trafiając do naszych światów. Jeżeli mają szczęście, przybywają do miejsc, gdzie gospodarzami są inteligentni, pokojowo nastawieni mieszkańcy. Inni trafiają do domen, które wy nazywacie piekłem. Kończą swoje żywoty w okrutnych męczarniach.
A to, co dziś mnie spotkało? Spytał Sebastian. Uprowadzono mnie, pobito, pozostawiono samego na śmierć.
Gdy zasłony rzeczywistości porwą się, do waszego świata przedostają się stworzenia bezrozumne. Groźna dla was ludzi, siostra o tysiącu głów jest strażnikiem, który trzyma pieczę nad waszym światem. Eliminuje zagrożenie, ale oczekuje w zamian za to zapłatę. Ty miałeś właśnie nią być. Jednak wydarzyło się coś, co spowodowało, że strażniczka oszczędziła cię, poświęcając wywoływacze.
Wskazał rozczłonkowane ciała ludzi w długich suknach.
Zostałeś wybrany, by dostarczyć siostrze wynagrodzenia. Swoją odwagą i przebiegłością przekonałeś mnie, by cię oszczędzić i dać szansę. Proponuję ci pracę. Będziesz tropił wybrańców, by zaspokajały strażnika strzegącego twojego miasta od wszelakich zagrożeń z innych wymiarów.
Oczy Krzemińskiego rozszerzyły się ze zdumienia i grozy. Miał sprowadzać tu niewinnych ludzi, wiedząc, że zostaną pożarci przez tę kreaturę. Polować nocami na gapowiczów, kryć się w cieniu i mordować. Dlaczego ja? Spytał.
Już to mówiłem, lecz powtórzę. Przeżyłeś. Jesteś wojownikiem. Nie uląkłeś się siostry o tysiącu głów. Nie postradałeś zmysłów i zostałeś wybrany. Wiem, że podołasz temu zadaniu. Będziesz pełnił ważną funkcję w utrzymywaniu równowagi wszechrzeczy. Nie będziesz sam. Podobnych tobie są dziesiątki na całej waszej planecie. Jednak tu, w Peru, to właśnie tobie przypadł zaszczyt objęcia funkcji tropiciela.
Będę zabijał ludzi?
Nie, masz ich tu tylko dostarczać. Jednego na okres 30 obrotów waszej planety. Potem przybędą wywoływacze, którzy wezwą strażniczkę.
Przecież oni nie żyją. Sebastian spojrzał na ciała.
Oczywiście,
powiedziała istota.
Zastąpi się ich. Ci tutaj dali się podejść i nie zasługują, by służyć wyższym celom. Zostaniesz tropicielem. Będziesz wyszukiwał i selekcjonował określonych ludzi. Każde 30 dni to inne wyzwanie. Siostra o tysiącu głów żywi się emocjami, ludzkimi pasjami drzemiącymi w głębi waszych dusz. Ty byłeś samotnością. To twoja udręka i osamotnienie skupiło uwagę strażniczki. Cierpiałeś niewysłowione męki, pragnąc uciec ku ostateczności. Jednak myliła się, oceniając cię tak pochopnie.
Obcy wyprzedził pytanie Krzemińskiego, jakby czytając w jego umyśle. Mężczyzna zrozumiał w tym momencie, dlaczego znalazł się dzisiejszej nocy z dala od swego domu, złożony w ofierze słowiańskiemu bożkowi. Ci trzej, co mnie napadli w slumsach, to byli tropiciele? Spytał Krzemiński.
Nie, on znalazł cię w półżywego na bagnach. Widzisz, niekiedy nie będziesz musiał używać siły. Będziesz wiedział, gdzie i kogo szukać. Posiądziesz wiele potrzebnych talentów, które pomogą ci w pracy. Człowieku,
Powiedział spokojnie obcy.
los tego miasta leży w twoich rękach. Czy przyjmujesz ten zaszczyt?
Sebastian kiwnął potwierdzająco głową. Podświadomie czuł, że tak należało zrobić. Jeszcze dokładnie nie rozumiał wszystkiego, ale jednego mógł być pewien. Gdyby odmówił, kreatura o 1000 głów dostałaby swoją zapłatę. To co teraz? Spytał.
Teraz otrzymasz ode mnie moc.
Istota podeszła do biznesmena i położyła mu chude palce na głowie. Mężczyzna nie poczuł kompletnie niczego. Nie było fajerwerków, bólu, grymasów. Obcy cofnął dłoń i odszedł na kilka kroków. Nic się nie zmieniło. Krzemiński nie poczuł przypływu mocy. Ogromna siła nie wstąpiła w jego mięśnie. Mózg nie eksplodował ponad naturalną wiedzą. Już? Spytał zaskoczony.
Tak,
Odpowiedziała istota.
Zmiany nadejdą niebawem. Teraz czas się pożegnać. Wracaj, naczelny, do swego siedliska i oczekuj na wiadomość. Nasz czas dobiegł końca. Czy masz jeszcze jakieś pytania?
Spotkamy się jeszcze?
Oczywiście, człowieku. Teraz jesteś jednym z nas, stojących na straży równowagi. Zostałeś przyjęty do rodziny braci i sióstr, nam podobnych, którzy strzegą, by mieszkańcy planet we własnych domach czuli się bezpiecznie.
Jeszcze jedno, krzyknął Sebastian, widząc, jak obcy zaczyna rozpływać się w powietrzu. Kim ty jesteś? Odpowiedziała mu cisza. Tam, gdzie jeszcze przed chwilą stała dziwna postać, rozproszyła się fosforyzująca poświata, pozostałość po nieznajomym.
Mam wiele imion, człowieku. Mieszkańcy tych ziem w zamierzchłych czasach czcili mnie, nadając imię Weles. Cóż to imię znaczy? Jam jest strażnikiem równowagi w światach stworzonych przez Wszechrzecz, potężnego kreatora, który pozostawił nas przed milionami lat, nie kończąc swego dzieła. Gdy kurtyny oddzielające rzeczywistości zaczęły się rozpadać, powstaliśmy my, tkacze, którzy zajmują się cerowaniem tych dziur. Jesteśmy tak starzy jak wszechświat i będziemy trwać poprzez eony.
Głos w głowie Sebastiana cichł. Po chwili mężczyzna został sam pomiędzy czasem i przestrzenią.
Jedno mrugnięcie powiek i wszystko ruszyło z miejsca. Ogłuszył go skrzek harcujących gdzieś w odmętach bagniska żab. Skrzypienie świerszczy boleśnie raniło uszy. Świat przygniótł go kakofonią dźwięków. Potem nadszedł kolejny szok. Gdy tylko pierwsza sekunda zamieniła się miejscem z drugą, Sebastian poczuł fizycznie, jak miliony jego komórek w tej krótkiej chwili umarło. Ogłuszający krzyk niezliczonych, rozstających się z życiem istot wtórował eksplozją rozpadających się gwiazd. Czas był sędzią i katem wszystkiego, co zostało powołane do istnienia. Nie byłoby entropii bez narodzin. Tworzyły się nowe planety. Galaktyki zderzały się ze sobą, dając początek niezliczonym kosmicznym konstelacjom. Istnienia powoływane do życia łapały pierwsze oddechy. Cud narodzin we wszystkich wszechświatach rozkwitał nadzieją na wieczność. Wszystko to w jednym ułamku sekundy poczuł stojący nieruchomo biznesmen. Emocje wybuchły w jego duszy, rozrywając mu niemal serce. Zrozumienie prawideł rządzącymi wszechrzeczą było przytłaczające, lecz po chwili szalejące emocje uspokoiły się. Zaakceptował swoje miejsce we wszechświecie i przyjął do wiadomości, że jego życie, tak jak i miliardów istot we wszystkich wszechświatach, było tylko niezauważalnym mignięciem na osi nieśmiertelnego czasu. Bóg nie zstąpi, nie będzie zbawienia, innego wyboru ponownych narodzin. Nie jesteśmy nikomu potrzebni i nikt nie rozgrzeszy nas po śmierci lub skaże na piekielne męki. Nie ma stwórcy piekieł i niebios, tak oczekiwanych przez wierzących. Jedyne, co musimy zrobić, to zająć się tu i teraz własnym życiem, gdyż drugiego już nie będzie. My natomiast rozpadniemy się w proch, łącząc z kosmosem. Krzemiński ocknął się i uśmiechnął do siebie. Był gotowy.
Wiedziałam, że to nasz człowiek.
Strażniczka o tysiącu głów zbliżyła się do mężczyzny.
Nasz tropiciel został pobłogosławiony. Ma moc.
Odrażająca kreatura zatrzymała się. Setki oczu przyglądały się uważnie. Karłowate odnóża dotykały delikatnie jego ciało. Potwór badał go.
Siostry, teraz czas na nasze dary dla człowieka.
Wychrypiał chór wykrzywionych warg.
Zamknij oczy, wojowniku.
Sebastian posłuchał. Gdy tylko opadły powieki, poczuł, jak unosi się w górę. Chwilę po tym eksplozja bólu wstrząsnęła jego ciałem. Zemdlał ułamek sekundy później.
Czas wracać do domu, wojowniku.
Usłyszał cichnący w pustce niepamięci głos strażniczki.
Trzech szeregowych członków gangu ze slumsów stało jak co dzień niedaleko rozsypującej się starej czynszówki, uważnie taksując przechodniów. Ich przywódca, wysoki, żylasty mężczyzna, wiercił się co jakiś czas, nie mogąc dopasować się do nowych, markowych butów zdobytych na jakimś pijanym gamoniu. Kurtka też nie leżała na nim jak trzeba, była trochę za duża, niedopasowana. Wyglądał w niej jak w worku pokutnym. Szrama, gdyż taką w świecie ludzi labiryntów miał ksywę, przeklinał swój niefart. Skusił się na fanty, zamiast zabrać telefon lub swoją część pieniędzy. Tak, teraz musiał wściekać się na niedopasowaną odzież, czekając na nowego frajera do oskubania. Niezłe buty masz na nogach, odezwał się tajemniczy głos. W ciemnościach bramy, przy której stali panowie, pojawił się cień. Przystanął na krawędzi światła i przekrzywił delikatnie głowę. Kurtka też niczego sobie. Zanim któryś z oprychów zdążył zareagować, cień poruszył się i błyskawicznie dopadł do Szramy. Złapał go bezceremonialnie za gardło i pasek u spodni, wciągając w ciemności bramę. Odgłosy tętniącego miasta zagłuszył przerażający wrzask. Uciął się w najwyższej nucie cierpienia, nad niszczejącymi kamienicami dzielnicy slumsów znów zapadła cisza. Bandziory spojrzały po sobie, kompletnie zaskoczone. Przed chwilą na ich oczach ktoś wciągnął ich przywódcę w bramę, a odgłos męczenia wskazywał na tragiczne zakończenie. Nie namyślając się dłużej, odwrócili się na pięcie i zaczęli uciekać w dwóch przeciwnych kierunkach. Jakiekolwiek braterstwo, poświęcenie się dla ziomków z paczki były mrzonkami. Każdy parający się zakazanym rzemiosłem patrzył tylko i wyłącznie na czubek własnego nosa. Liczyły się pieniądze, a krótkie sojusze z podobnymi sobie były kruche jak wiosenny lód. Szrama obudził się, krzywił się z bólu. Rozejrzał dookoła, klnąc siarczyście. Już obmyślał, jakie reperkusje spotkają jego kompanów, którzy zamiast pomóc mu w biedzie pozostawili go samego sobie. Pomimo straszliwego zimna wzbierał w nim ogień gniewu i wściekłości. Nie usłyszał dudnienia zbliżających się bębnów. Nie przygotował do konfrontacji z ubranymi w czarne togi kultystami. Gdy dostrzegł światła pochodni i łodzie przybijające we mgle, było już za późno. Strażniczka o tysiącu twarzy zawirowała w opętańczym tańcu. Kultyści monotonnie powtarzali swe zaklęcia. Rozpoczynało się święto.
Ile w nim emocji i ten żar, ta nienawiść jest jak nektar z najsłodszych ran. Chodź do nas utkany z wściekłości, wybrany wśród mas, to rytuał krwi, po blady świt, nadszedł zabawy czas. Ciąg dalszy nastąpi. Autor opowiadania Tomasz Nowicki. Czytał Quadrotes. Patroni odcinka to Krzysztof Drozdowski, Kalusia, Syrenka Ladacznica, BrutalDrop, yooyoymodo, Arkadiusz Waszkiewicz, Wojti 262, Sebastian Król, Anna Rachuba, Michał Paszkiewicz, Gregorikos, Lucky Gusi, Jan Bartol, Roksana Dąbrowska, Karolina Mizgała, Mateusz Z, Reker.pl, Kapi YouTube, Misiaczkowa, Daniel A. oraz Fra Martin. Do usłyszenia.